Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. E, tematem tego filmu jest nie czujesz się na siłach, poczekaj ze studiami. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Usiądźcie, popatrzcie i posłuchajcie. Kolejny odcinek pogadanek matematycznych przed nami. Mm, może temat jest taki ogólny, gdy trafiliście tu, jeżeli trafiliście tutaj przypadkiem na ten kanał, jest to kanał Matematyka na Plus i głównie opieramy się na doświadczeniach związanych ze studiami, na których jest matematyka. Generalnie wszystkie typy uniwersytetów, politechnik i różnych uczelni, na których po prostu studenci gdzieś tam spotykają się z matematyką. I dzisiaj chciałabym poruszyć temat, który może no, nie, niektórych dosyć mocno zdziwić, a niektórym może pomóc podjąć pewną decyzję. Mianowicie chodzi o to, czy warto jest od razu iść na studia po liceum, bo tak, trzeba, czy, mo- czy, czy lepiej poczekać. I stąd ten tytuł, nie czujesz się na siłach. Moi drodzy, mm, odkąd pamiętam, praktycznie odkąd zaczęłam pomagać z matematyki na różnych poziomach, generalnie zwłaszcza studentom, spotykam się z tym, że na studia lądują, na studiach lądują studenci, którzy czasami już nie tylko, że są tam z przypadku, ale tak naprawdę wbrew jakiejś takiej, może nie tyle swojej woli, bo to nie jest tak, że tam ktoś ich zaciągnął na siłę, tylko chodzi o to, że nie, nie są tam z przekonania i po prostu jakby studiując nie mają z tego ani żadnej przyjemności, ani żadnego rezultatu, praktycznie nie mają nic poza tym, że ciągle się stresują, poza tym, że są ciągle zmęczeni i poza tym, że cały czas działają wbrew sobie. Bo wiecie, taka jest idealistyczna jakby myśl, że jesteśmy w liceum, sobie pięknie się uczymy, yy, czy tam dobrze się uczymy, no i tu idziemy, zaraz kończymy, jest matura, przygotowujemy się, zdajemy maturę nawet dobrze lub bardzo dobrze lub też wspaniale, no i idziemy na wymarzone studia, żeby iść i tam ro-, jakąś karierę sobie obrać. Ale moi drodzy, to są jakieś kilka procent osób, które y, tak naprawdę zdaje maturę, podlega tej właśnie myśli i tak naprawdę ją realizuje. Większość osób po prostu ulega wpływowi, bo w tym momencie już nie oszukujmy się, od parunastu lat to jest tak, że każdy praktycznie idzie na studia, już pomijając to, że kiedyś były egzaminy wstępne i selekcja była taka, że jeżeli poszedłeś na egzamin wstępny i zobaczyłeś, jaki jest poziom matematyki i innych przedmiotów na tych studiach, to czasami podrapałeś się po głowie i stwierdziłeś, a, to chyba nie dla mnie. No i w tym momencie to było dosyć fajne, bo od razu było wiadomo, czy ja chcę tam być, czy nie.
Natomiast w tym momencie, kiedy matura decyduje i ktoś powie, ok, ale matury też trzeba zdać dobrze, no i tu generalnie można polemizować, jeżeli chodzi o jakby ten poziom, który jest na studiach, a na maturze, no to zdając dobrze maturę jestem w stanie się dostać na jakiś przeciętny kierunek, oczywiście nie obrażając innych, na dobrą nawet uczelnię i po prostu tam podjąć studia. Ale czy ja zrobię to dlatego, że chcę, czy ja, że chcę iść w tym kierunku, czy że ktoś mi kazał, czy że tak trzeba. No i właśnie, moi drodzy, z tym się spotykam dosyć często, że no bo w większości na zajęcia jakieś online decyduje się kto, online lub też bezpośrednio decyduje się ktoś, kto po prostu potrzebuje jakiejś pomocy z matematyki, czyli sobie nie do końca radzi. No właśnie, no i w tym momencie są różne powody. Oczywiście wiemy, że poziom jest dużo wyższy niż nawet e, czasami matura e, rozszerzona. Jest po prostu inna ta matematyka, już poruszałam to często w wielu filmikach, ale zdarza się bardzo często, że no po prostu jesteśmy na studiach z jakiegoś totalnego, totalnie dziwnego powodu i my naprawdę się tam bardzo męczymy. No i generalnie, jeżeli oglądasz ten filmik, jesteś maturzystą albo na przykład y, będziesz maturzystą, to jeżeli nie czujesz się na siłach i kończąc szkołę średnią zdajesz maturę na różnym poziomie, wiadomo, że można ją poprawiać, jeżeli chcemy lepiej, bo nagle się zdecydujemy y, na przykład y, po paru latach y, zmienić studia albo w końcu nam się coś y, wyklaruje w głowie i zdecydujemy się na ten konkretny kierunek w naszym życiu, to moi drodzy, wstrzymajcie się z tymi studiami, z tą decyzją o studiów. To nie jest tak, że wy zawalacie sobie całe życie, bo to też jest takie ciekawe myślenie u wielu, wielu licealistów, które gdzieś pochodzi tam może od rodziny, od rodziców, a może gdzieś od otoczenia. Moi drodzy, jeżeli poczekacie ze studiami nawet dziesięć lat, to nic się nie stanie. Grunt, żebyście te lata zagospodarowali w jakiś fajny sposób dla siebie, rozwojowy, bo wtedy nie będziecie też mieć poczucia tego, że po prostu nic nie zrobiliście. Czy to będzie praca, czy to będą kursy. Możliwości na tę chwilę jest mnóstwo, wyjazd za granicę i tak dalej. Nie musicie od razu iść na jakiś kierunek, bo tak trzeba. Bo często się z tym właśnie spotykam, że a dlaczego poszłaś, poszedłeś na te studia? No bo w rodzinie mi tak doradzili, bo od lat już panuje tam, że w naszej rodzinie chodzi się yy, po liceum, na politechnikę się idzie. Mama, tato, dziadek, babcia, wszyscy. No i okazuje się, że ktoś kompletnie nie ma smykałki, ani w ogóle pojęcia, ani nawet chęci, nawet na to nie patrzy, na te przedmioty techniczne i znajduje się na takich studiach i powiem Wam, że to jest wtedy naprawdę no taka niezbyt fajna sytuacja, bo zdarzają się oczywiście mnóstwo godzin zajęć dodatkowych, e, mnóstwo jakichś zajęć, jeżeli chodzi o opisanie projektów, no i oczywiście się zdarzają warunki, które też swoje kosztują i to nie jeden raz czasami, powtarza się czasami przedmioty kilka razy, czyli te studia robią się po prostu niefajne. I tak naprawdę to nie jest fajne studiowanie i kształtowanie jakiejś ciekawej kariery, tylko to jest po prostu taka trochę męczarnia. Dlatego, moi drodzy, radzę bardzo tak się świadomie zastanowić.
Bo tak jak mówię, to nie jest tak, że skoro moja koleżanka czy kolega poszli, a oni w ogóle to sobie nie radzili w liceum, to ja też muszę iść, bo będę gorsza czy gorszy. To nie o to chodzi. Nie patrzcie w ten sposób, bo to też potem powoduje, że no, robimy coś, bo robi kto, ktoś i y, czasami się uda. Nie mówię, że się nie udaje, bo niektórzy po prostu z przypadku trafiają na kierunek i okazuje się, że im to podpasuje i to jest fajne. Ale jeżeli czujecie, że wy akurat jesteście, nie wiem, super przemęczeni tym y, przygotowaniem do matury, żeby zdać ją na takim poziomie, żeby się gdzieś potem dostać. Macie przerwę i wpadacie na studia, z którymi sobie nie radzicie i od początku musicie włożyć dużo więcej pracy i stresu, no to zobaczcie, że nie odpoczywacie przez następnych powiedzmy pięć lat czy ileś. Czyli praktycznie powiedzmy od testu ósmoklasisty gdzieś tam do końca studiów, a już nie mówię o licencjacie i magisterce, no to tak naprawdę zmagacie się z tym, żeby jakoś dobrnąć do końca. To też nie o to chodzi, moi drodzy. Pamiętajcie, że jakaś tam przyjemność i satysfakcja z tego być powinna. Dlaczego tak na to zwracam uwagę? Ponieważ widzę naprawdę na co dzień wielu studentów, którzy e, mówią, ok, fajnie, są imprezy, jest to życie studenckie, wszystko się toczy, ale poza tym widać i słychać po prostu to zmęczenie i to, że po prostu tak naprawdę oni nie wiedzą, co, co będzie z, z nimi po studiach, czy oni chcą w ogóle iść w tą dziedzinę, a często dla świętego spokoju kończą jakieś studia, bo już zaczęli i w ogóle y, robi się taka luka. Kończą studia i tak naprawdę lądują w próżni, dlatego że po prostu okazało się, że to jest totalnie coś, czego oni nie chcą robić, więc to już w ogóle jest niesamowity paradoks. Podzielę się z Wami jeszcze taką ciekawą rzeczą. Wiele lat temu, kiedy jeszcze sama byłam na studiach, yy, często brałam udział w pewnym programie, którym yy, opiekował, opiekowaliśmy się osobami, które przyjechały na Erasmusa właśnie do Polski, na kierunek właśnie matematyka czy informatyka. No i okazało się, że często rozmawialiśmy tam z osobami z różnych krajów, zwłaszcza jeżeli chodzi o zachodnią Europę, ale tak najbardziej zachodnią, czyli Portugalia, Hiszpania i tak dalej, i tak dalej. No i tam okazuje się, że na porządku dziennym od zawsze jest coś takiego, że tak naprawdę kończąc liceum, powiedzmy, mówiąc naszym językiem, po prostu jeżeli masz pomysł już na siebie i chcesz iść w tym kierunku, to podejmujesz studia, ale tak naprawdę jeżeli skończysz i chcesz mieć przerwę, to też jest w porządku. Oczywiście w tej przerwie to nie znaczy, że będziecie po prostu leżeć i nic nie robić. Jeżeli potrzebujecie odpocząć, przyjmijcie jakiś czas tam, nie wiem, parę miesięcy, pół roku, żeby psychicznie gdzieś tam yy, powiedzmy dojść do równowagi. Po tych wszystkich wysiłkach, bo nie oszukujmy się, że matura dosyć sporo kosztuje sił. Natomiast chodzi o to, że mm, Warto po prostu poświęcić jakby czas na to, żeby zobaczyć, co, co lubimy, w którym kierunku chcemy poświęcić następne parę lat naszego życia. I tam właśnie tak już jest od bardzo długiego czasu. I nas na, na początku bardzo dziwiło, kiedy my praktycznie wszyscy wylądowaliśmy e, po prostu e, po, zaraz po liceum na studiach, tam z drobnymi, naprawdę bardzo drobnymi e, innymi tam wyjątkami. Natomiast tu przyjechały osoby, które sześć lat temu skończyły liceum, siedem, pięć. I dla nich to było naturalne, to nie było coś takiego, że oni byli wytykani, czy czuli się jakkolwiek źle z tym. Nie, oni po prostu się bardzo dobrze czuli, bo sami mówili, w przeciągu tych powiedzmy pięciu lat pracowałem tu, tu i tu, byłem za granicą, podróżowałem. Oczywiście na to wszystko były potrzebne pieniądze i tak dalej, no ale to też była dla mnie motywacja, żeby to zdobyć. Dowiedziałem się, że chcę robić to, to, to i to. Złożyłem to do kupy, przetestowałem w międzyczasie i po prostu wyklarowałem sobie dokładnie, co chciałbym w życiu robić. No i stwierdziłem, że potrzebne są mi tutaj takie a takie studia, więc się na to zdecydowałem. A niektórzy mówili, że zdecydowałem się w sumie dlatego, że, że chciałbym robić coś innego, bo już mam na przykład swoją firmę i to też było fajne generalnie, że już w przeciągu paru lat po liceum można sobie naprawdę pięknie tą karierę ułożyć, co nie jest takie dziwne. Jest wiele historii w sieci, które można posłuchać o osobach, które naprawdę po prostu już za, naprawdę w młodym wieku sobie bardzo świetnie radzą w różnych branżach. No więc moi drodzy, powtórzę pytanie, jeżeli nie czujecie się na siłach, to proszę poczekać ze studiami. Proszę nie pakować się, bo ja wiem, że imprezy, ja wiem, że ten sposób życia, ja wiem, że wyrwanie się z domu dla niektórych też jest ważne. Rozumiem to wszystko, natomiast zastanówcie się też nad pewnymi innymi aspektami. Czasami rodzice, <laughs> kiedy rozmawiam z nimi przez telefon, podają, kiedy przygotowuje się tam do matury ktoś, no, że tu chciałby pójść na te studia, bardziej w sumie rodzic o tym mówi niż ta osoba, bo no, tu dajesz dobre zarobki i tak dalej, i tak dalej. I powiem wam szczerze coś, kiedyś razem tutaj ze znajomymi, którzy też pomagają z matematyki na różnym poziomie, przeliczyliśmy te wszystkie koszty związane właśnie z takimi osobami, które idą nie z przekonania na studia, tylko bardziej gdzieś tam są wypychane przez rodzinę, rodziców. I okazuje się, że te wszystkie koszty związane z zajęciami dodatkowymi, materiałami, pomocami, no i oczywiście no nie ma co ukrywać, różnymi warunkami, bo wtedy na pewno są jakieś warunki, bo te osoby często są bardzo zagubione i zanim dojdą do siebie, do ładu, to to czasami trwa i y, produkuje jakieś inne y, ciekawe wydarzenia, że tak powiem. No i okazało się, że koszty są czasami takie, że no, w porównaniu z tą przyszłą pracą, która niby ma, ma być po tym kierunku studiów, to myślę, że tu już jest zaciągnięty dosyć spory kredyt e, już w trakcie tych studiów, więc to nie jest tak. Tutaj też zwracam się do rodziców. Jeżeli tak uważacie, ja wiem, że tak się często kiedyś myślało, ale w tym momencie to nie do końca tak działa, co też mi donosi wiele osób, które właśnie gdzieś w takich okolicznościach znalazło się na studiach i potem wylądowało w jakiejś pracy i tak naprawdę zrezygnowało i podjęło swoją karierę i swoje życie wbrew jakby tych wcześniejszych przygód i tych, że tak powiem, kierunków wskazanych przez innych, to wy musicie świadomie dojść do tego, co chcecie, a co nie. Oczywiście możecie się borykać, możecie zmieniać kierunki i tak dalej, i tak dalej. I to też generuje różne sytuacje, natomiast pamiętajcie, żeby mierzyć siłę na zamiary. Powtórzę na koniec to, co często mówię. Studia nie są obowiązkowe. To nie jest tak, że wy macie przechodzić jak z liceum, przepraszam, ze szkoły podstawowej na studi- na, do liceum i z liceum na studia. To nie jest takie, że, że to musi być zrobione, bo inaczej coś. Nie. To jest wasz wolny wybór. I on im bardziej świadomy, tym będzie dla was bardziej satysfakcjonujący, a im będzie bardziej satysfakcjonujący, tym potem ta praca też będzie dla was lepiej działała i po prostu będziecie się nią bardziej cieszyć. I tyle, moi drodzy, w tym temacie. Jeżeli mielibyście jakieś pytania do tego tematu i do wielu innych, zachęcam do kontaktu mailowego. Mail jest na tablicy lub też w opisie do filmu. Zachęcam także do polubienia filmu, subskrypcji kanału i słyszymy się w następnym.